Hydrauliczna prasa warsztatowa P F C charakteryzuje się monoblokową konstrukcją, która zapewnia wyjątkową wytrzymałość i jest wykorzystywana do szerokiego zakresu operacji, w tym prostowania blach oraz montażu i demontażu elementów mechanicznych, takich jak łożyska i wały korbowe. Obsługa odbywa się za pomocą dźwigni i przycisku jednocześnie, zgodnie z europejskimi przepisami bezpieczeństwa. Prasa jest dostępna w wersjach o nacisku od czterdziestu do czterystu ton, z cylindrem stałym lub ruchomym. W modelach do stu ton z ruchomym tłokiem, cylinder jest przesuwany za pomocą pokrętła, aż do osiągnięcia żądanej pozycji. Od wersji sto pięćdziesiąt ton cylinder jest przesuwany hydraulicznie za pomocą dźwigni i przycisku. Maszyna może być wyposażona w mikroprzełączniki do regulacji skoku cylindra. Gdy tłoczysko przymocowane do cylindra dotknie jednego z dwóch mikroprzełączników, wysyłany jest impuls elektryczny, który zatrzymuje ruch tłoka. Wreszcie, jako akcesoria opcjonalne, dostępna jest płyta podtrzymująca pracę i para pryzmatów Versus.
SICMI. Only the best is enough.